Fundacja WSPAK zaprasza do wysłuchania listów Henryka Sienkiewicza z lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem. Czyta Marcin Popczyński. Listy do Lucjana Woronieckiego. Warszawa. Niedziela dnia drugiego lipca tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego. Z powodu delegacji wojskowej musiałem swój wyjazd opóźnić aż do dziś, to jest do niedzieli. Dlatego trudno mi będzie stawić się w Rudzie na umówiony termin, to jest w piątek. Gdybym zresztą i przyjechał w piątek, myślę, że lekcje z dziećmi rozpoczęłyby się dopiero w poniedziałek. Tak więc nie będzie to z ich stratą, jeżeli przyjazd mój do Rudy opóźni się do niedzieli. W niedzielę, to jest za tydzień, o piątej wieczorem wyruszam z Warszawy razem z Dziembowskim. Jeżeli więc to nie będzie dla księcia z ambarasem lub trudnością, upraszam o konie na niedzielę. Wczoraj odbyła się elekcja na posiedzeniu kapituły kanoniczek, ale rezultat jej był dla panny Łubieńskiej niepomyślny. Zostały obrane panny Dąbska i Młocka. Przepraszam za pośpiech, z jakim ten list jest pisany, ale piszę go na wsiadanem, gdyż poprzedni zatrzasnąłem w mieszkaniu. Ciotka Halina oddała mi rubli sto siedemdziesiąt, którymi zapłaciłem Karneckiego, wziąwszy od niego pokwitowanie. Pokwitowanie przywiozę w niedzielę. Tygodniki ilustrowane odnoszą ciągle do mieszkania. Zostaję z głębokim poważaniem. Henryk S. Projekt Sienkiewicz na co dzień został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura Cyfrowa dwa tysiące dwadzieścia.